Dzień dobry. W dniu dzisiejszym chciałabym zaprezentować Państwu realizację dla Pana Miłosza. Zapraszamy. Prezentowany egzemplarz to Mercedes klasy E S213. Dwulitrowy diesel o mocy 194 koni. Wyposażony w pakiet AMG, światła LEDowe oraz piękny perłowy kolor. Egzemplarz ten wyposażony jest w pakiet technologiczny. Są oto te dwa tablety, sportową kierownicę, elementy drewna, sportowe, kubełkowe fotele oraz elegancki aluminiowy dekor. Pakiet AMG Line, reflektory w technologii LED, automatyczna klimatyzacja, czujniki parkowania wraz z kamerą cofania, pakiet technologiczny, system nawigacji, skórzana tapicerka w połączeniu z alkantarą, sportowe fotele, elektryczna klapa bagażnika, sportowa, skórzana, wielofunkcyjna kierownica, elektryczny dach panoramiczny, podgrzewane, elektrycznie ustawiane przednie fotele, aktywny asystent hamowania, Attention Assist, asystent kąta martwego, tempomat, felgi aluminiowe, oświetlenie ambient.